dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobota. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Piąty tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Bóg gromadzi rozproszonych. Psalm. Pan nas obroni, tak jak pasterz owce. Ewangelia. Jezus umrze, aby zgromadzić rozproszone dzieci Boże. Pierwsze czytanie z księgi proroka Ezechiela. Tak mówi Pan Bóg. Oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli, i zbieram ich ze wszystkich stron, i prowadzę ich do ich kraju. I uczynię ich jednym ludem w kraju, na górach Izraela, i jeden król będzie nimi wszystkimi rządził, i już nie będą tworzyć dwóch narodów, i już nie będą podzieleni na dwa królestwa. I już nie będą się kalać swymi bożkami i wstrętnymi kultami, i wszelkimi odstępstwami. Uwolnię ich od wszystkich wiarołomstw, którymi zgrzeszyli, oczyszczę ich i będą moim ludem, ja zaś będę ich Bogiem. Sługa mój, Dawid, będzie królem nad nimi, i wszyscy oni będą mieć jedynego pasterza, i żyć będą według moich praw, i moje przykazania zachowywać będą i wypełniać. Będą mieszkali w kraju, który dałem słudze mojemu, Jakubowi, w którym mieszkali wasi przodkowie. Zamieszkają w nim oni i synowie, i wnuki ich na zawsze, a mój sługa, Dawid, będzie na zawsze ich władcą. I zawrę z nimi przymierze pokoju, będzie to wiekuiste przymierze z nimi. Osadzę ich i rozmnożę, a mój przybytek pośród nich umieszczę na stałe. Mieszkanie moje będzie pośród nich, i ja będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Ludy zaś pogańskie poznają, że ja jestem Pan, który uświęca Izraela, gdy mój przybytek będzie wśród nich na zawsze. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan nas obroni, tak jak pasterz owce. Słuchajcie, narody, słowa Pańskiego. Głoście je na wyspach odległych i mówcie. Ten, który rozproszył Izraela, znów go zgromadzi. I będzie nad nim czuwał jak pasterz nad swym stadem. Pan nas obroni, tak jak pasterz owce. Pan bowiem uwolni Jakuba. Wybawi go z ręki silniejszego od niego. Przyjdą z weselem na szczyt Syjonu i rozradują się błogosławieństwem Pana. Pan nas obroni, tak jak pasterz owce. Wtedy dziewica rozweseli się w tańcu i młodzieńcy cieszyć się będą ze starcami. Zamienię bowiem ich smutek w radość. Pocieszę ich i rozweselę po ich troskach. Pan nas obroni, tak jak pasterz owce.
Aklamacja. Chwała Tobie, Królu wieków. Odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i uczyńcie sobie nowe serce i nowego ducha. Chwała Tobie, Królu wieków. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niż by miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród, i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował otwarcie wśród Żydów, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim, i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: jak wam się zdaje? Czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, by można było go pojmać. Oto słowo Pańskie.
Kochani, zbliżamy się do wielkich dni męki, śmierci i zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa. Liturgia dzisiejszej soboty, ostatniej przed Niedzielą Palmową, napełniona jest wielką powagą, lecz i nadzieją. Jest to dzień refleksji, który poprzedza wejście w najbardziej święty czas roku liturgicznego, Wielki Tydzień. W tych czytaniach Kościół wzywa nas do głębokiej kontemplacji nad tajemnicą zbawienia, która dokonuje się przez jedność, przez ofiarę i przez przymierze Boga z człowiekiem. W pierwszym czytaniu prorok Ezechiel ukazuje nam obraz Boga jako tego, który gromadzi. Oto wybieram Izraelitów spośród ludów, do których pociągnęli, i zbieram ich ze wszystkich stron i prowadzę ich do ich kraju. To niezwykle głęboka zapowiedź odkupieńczego działania Boga, który nie porzuca swego ludu, choć ten był niewierny, choć rozproszył się i zagubił. Pan mówi, uwolnię ich od wszystkich wiarołomstw, którymi zgrzeszyli, oczyszczę ich i będą moim ludem.
Zwróćmy uwagę, że motywem przewodnim tej zapowiedzi jest jedność i uczynię ich jednym ludem. Jeden król będzie nimi wszystkimi rządził. Wszyscy oni będą mieć jedynego pasterza. Ta jedność nie jest jednością administracyjną czy polityczną. To jedność duchowa, której fundamentem jest sam Bóg. W tym kontekście widzimy zapowiedź Chrystusa, potomka Dawida, który stanie się jedynym królem i pasterzem całej ludzkości. Ewangelia dzisiejsza prowadzi nas prosto do serca tej tajemnicy. Jan ukazuje dramatyczny moment, gdy Sanhedryn w obliczu cudów Jezusa zaczyna planować jego śmierć. Kajfasz, najwyższy kapłan, wypowiada słowa prorocze. Lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niżby miał zginąć cały naród. Jan dodaje, że te słowa nie były tylko ludzką kalkulacją. Kajfasz, choć nieświadomie, wypowiada proroctwo odkupieńczej śmierci Jezusa. Jezus umiera za lud i dla ludu, ale, jak podkreśla święty Jan, nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. To jest echo proroctwa Ezechiela. To, co zapowiedziane było jako dzieło Boga, zgromadzenie, oczyszczenie, przymierze, teraz realizuje się w Jezusie Chrystusie, Baranku Bożym, który gładzi grzech świata. My wszyscy jesteśmy tymi rozproszonymi dziećmi Bożymi. Rozproszenie to nie tylko fizyczne oddalenie czy podziały narodowe, to także duchowe zagubienie, oddalenie serca od Boga przez grzech, przez egoizm, przez niewierność. Wielki Post to czas, kiedy Bóg pragnie nas zgromadzić na nowo, kiedy woła do naszych serc: wróćcie do mnie całym swym sercem. Dzisiejsze Słowo Boże przypomina nam, że nie jesteśmy zostawieni sami sobie. Pan gromadzi nas ze wszystkich stron. On zna nasze imiona. On wie, gdzie jesteśmy duchowo. On chce nas przyprowadzić do swojego królestwa, do wspólnoty, do Kościoła, tej nowej Jerozolimy, gdzie On sam będzie naszym Bogiem, a my Jego ludem. Jakże przejmujące są słowa Boga przez proroka Ezechiela. Zamieszkają w nim oni i synowie i wnuki ich na zawsze oraz mój przybytek pośród nich umieszczę na stałe. To zapowiedź obecności Boga wśród swego ludu w sposób pełny i wieczny. Dla nas, chrześcijan, to spełniło się w sposób najpełniejszy w Eucharystii, gdzie Chrystus prawdziwie mieszka pośród nas. On jest naszym królem, pasterzem, przybytkiem i pokojem. Dlatego dzisiaj, na progu Wielkiego Tygodnia, zadajmy sobie pytanie, czy pozwalam Chrystusowi prowadzić mnie do zbawienia? Czy jestem gotów, by być częścią Jego ludu? Czy jestem gotów odrzucić bożki, o których mówi Ezechiel, czyli wszystko, co mnie od Boga oddziela, pychę, nieczystość, zazdrość, obojętność, niewiarę? A może jestem jak niektórzy z Żydów z dzisiejszej Ewangelii, widzę cuda Jezusa, ale zamiast uwierzyć, donoszę, podważam, wątpię? Czy może jestem wśród tych, którzy szukają Jezusa, jak ci, którzy przyszli do świątyni przed Paschą i pytali, czyżby nie miał przyjść?
On przychodzi. I to nie tylko w święta, nie tylko w liturgii. On przychodzi do nas w naszym cierpieniu, w naszym rozproszeniu, w naszym grzechu. On przychodzi, by nas odkupić, by nas oczyścić, by z nami zawrzeć przymierze pokoju, przymierze wiekuiste. Otwórzmy przed Nim nasze serca. Przygotujmy się godnie na Jego Paschę. Pozwólmy, by Jego śmierć nie była daremna w naszym życiu. Niech ta sobota Wielkiego Postu będzie dla nas czasem decyzji. Decyzji, że chcemy należeć do Jego ludu, żyć według Jego przykazań i przyjąć Go jako Króla i Pasterza naszych dusz. Amen.